Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Montując materiał z ostatnich dwóch dni, ja sobie zdałam sprawę, że nie przywitałam się tutaj z Wami. No i słuchajcie, no nie może tak być. Także witam Was bardzo serdecznie, razem z Szafirem, <laughs> w nowym e, filmie. Mam nadzieję, że tęskniliście, bo ja za Wami bardzo i wracam do regularności. E, w sobotę zobaczycie tego vloga, we wtorek planuję kolejnego, także trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało. Zapraszam Was do obejrzenia materiału e, z przedwczoraj i z wczoraj i później widzimy się tutaj z powrotem.
You've always felt like a part of you has gone missing. I know it's real, but I'm telling you, it's closer than you know. I'm really trying to keep it cool now. Don't you see that you're a fool? Oh, it's time to open your eyes and let go. Oh, oh. You got a lot of exes, but none of them know you better. The stories you've heard could be you and I. Hey, let me explain, can see the reason why it's not us. You know there's no one else than me you trust. You know it's truth deep inside. Won't you let it go? I'm sick and tired of seeing you in pain. Your head's in a haze. Won't you lean on me? I'll catch you if you fall. So take a leap of faith. Your fixed ideas clouding up your mind. Won't stop until common sense applies. The sun illuminates ahead. Need you to let go. I'm standing on a cliff side while you tumble way below the waves. Undercurrent pulls you in. I try to guide you out to calm waters. Just give me your word. Oh, we gotta let go. Let go. Let go.
Mm. You gotta let go, let go, let go.
Ale muszę powiedzieć, że moje włosy dzisiaj nieźle włosują, powiem Wam. Tak odżyły przez ostatnie pięć miesięcy, kiedy mocno ograniczyłam ich prostowanie i w ogóle maltretowanie suszarką. No są super. To są dwa produkty, którym zawdzięczam ostatnio tak fajne włosy. To serum z Kerastase, to jest serum, które nakładamy na noc i po nim włosy są bardzo odżywione, mięciutkie, pięknie pachną, super się układają. No to jest moje mm, odkrycie i mam zamiar e, też kupić teraz mamie na imieniny ten e, kosmetyk, bo myślę, że będzie tak samo mm, zachwycona jak ja. Zakochałam się również w tej masce z Only Bio. Ona też powoduje, że włosy są bardzo odżywione, takie wygładzone, również pięknie pachnie. Ja w ogóle uwielbiam, jak kosmetyki ładnie pachną, a jeszcze jak pozostawiają ten zapach, tak wiecie, na długo do kolejnego mycia na włosach, no to to jest mm, rewelacja. Ja mam kręcone włosy i one uwielbiają wszystko, co je nawilży i ta maska naprawdę daje radę. Przetestowałam sporo masek też takich z górnej półki, ale ta naprawdę sobie radzi świetnie i nie trzeba wydawać, wiecie, grubej kasy na to, żeby mieć naprawdę fajny kosmetyk. Moje dzisiejsze śniadanie niezbyt duże. Mam tu chlebek z niskim indeksem glikemicznym, pastę jajeczną zielonego ogórka. Nie jest ono zbyt obfite, bo też dzisiaj rano brałam swój zastrzyk z Mounjaro i totalnie nie mam apetytu, no ale rozsądek podpowiada, żeby coś zjeść, także robię sobie jeszcze kawkę i to będzie moje śniadanie. Kawka się robi, ale ja też obowiązkowo do kawy biorę szklankę wody. Ja piję wodę z odrobiną soli, żeby ta woda się lepiej w organizmie przyswajała, żeby tak nie przelatywała przeze mnie, tylko faktycznie, żeby ten organizm był nawodniony. Też e, zaraz po wzięciu leku i tak jak kolejne dni później, pragnienie jest okrutne, także ja tej wody wypijam naprawdę dużo, ale to dobrze. Muszę zacząć przy kimś rozmawiam.
No, żeby się swobodnie, swobodnie się będziesz czuła.
I myślę, że ty jesteś najlepszą osobą, przy której mogę to robić. A w ogóle wiesz, jeszcze jedną rzecz ci chciałam powiedzieć, ale to off the record.
Tak.
Że ja sobie zdałam sprawę y, wczoraj z tego, że we wrześniu za dwa lata my się będziemy znały dwadzieścia lat.
To jest dłużej niż jest starym.
Jesteśmy takie stare już, Boże! Przeraża mnie to.
Okej. No dobrze, czyli jedziemy do Poznani, idziemy na śniadanie. Ja mam krótką listę zakupów, tylko do Primarka. A ty?
Muszę wejść po tą maskę, którą mi polecałaś ostatnio, ale nie wiem, czy tak, ona będzie w Rossmannie dostępna.
Z Only Bio. No. Yy, tak, ja ją kupiłam w Rossmannie.
To wejdziemy do Rossmanna. Mam kartę podarunkową do Ritualsa. <laughs>
Oh my god. No.
E, muszę wejść do Leroy, ponieważ wiesz, życie po trzydziestce, muszę kupić drabinkę do kwiatków.
Okej.
<laughs> Wiesz, cieszą mnie takie rzeczy po trzydziestce.
No.
E, I to w zasadzie chyba tyle.
Okej, no dobrze. Ja w ogóle chciałam powiedzieć, że ym, ja wiem, że wszyscy oglądają moje filmy, nie? I wiem, że wy i tak słuchacie tego, co ja gadam, ale mam taki mega cringe, jak mam przy was gadać do kamery.
To znaczy, dla mnie to zupełnie naturalne.
Okej.
Mi to w ogóle nie przeszkadza.
Wiem, że ten materiał może być dla Was troszeczkę chaotyczny, także już spieszę z wyjaśnieniem. Przedwczoraj byłam na rzęsach, wczoraj na małych zakupach z moją przyjaciółką. No właśnie, te wszystkie mm, przygotowania to dlatego, że jutro rano, czyli w sobotę, wylatuję do Budapesztu. I celem tego wyjazdu jest taki mały city break. Chcę też zobaczyć Budapeszt, bo nigdy tam nie byłam, ale takim głównym celem tego naszego wyjazdu jest niedzielny koncert Imagine Dragons, na który się strasznie cieszę. I ja lecę z um, drugą moją przyjaciółką, także mam nadzieję, że spędzimy bardzo fajny czas. No i właśnie dlatego, że wyjeżdżamy na taki krótki wypad, bierzemy tylko bagaże podręczne. No i wiadomo, bagaż podręczny, potrzebne są mniejsze pojemności kosmetyków, dlatego byłam w Rossmannie, żeby kupić sobie właśnie takie małe rzeczy typu szampon do włosów, pasta do zębów. Znalazłam też takie maski do włosów w saszetkach, bardzo fajne rozwiązanie. Ale słuchajcie, dorwałam takie śliczne pojemniki do kosmetyków. One mają pojemność sześćdziesiąt mililitrów, czyli ide- idealnie do bagażu podręcznego, w którym maksymalna pojemność to jest sto mililitrów. I one są silikonowe. No mają tak piękne kolory.
Myślę, że one będą spokojnie wielokrotnego użytku, także e, przydadzą mi się na późniejsze wyjazdy. Mogłam wziąć zwykłe plastikowe, no ale no zobaczcie, jakie to jest piękne. Słodkie są te pojemniczki. Kolejną rzeczą też pod kątem wyjazdu to jest płyn do dezynfekcji rąk, powierzchni. Generalnie do dezynfekcji rąk, ale wiecie, można go użyć też po to, żeby spryskać tam jakąś powierzchnię. I, i w ogóle spodobało mi się to, że to jest w sprayu, a nie w żelu, jak większość, jak większość tego typu produktów. Kupiłam też jakieś takie małe chusteczki do demakijażu i do rąk, również odkażające. Żel pod prysznic i to, słuchajcie, jest jeden z fajniejszych żeli pod prysznic z Rossmanna. Ten zapach mango bazylia jest cudowny, ja w ogóle lubię takie bazyliowe nuty, zresztą to już pewnie wiecie, bo też gustuję w takich perfumach. Pokazywałam Wam kiedyś moje perfumy Guerlain, które właśnie też są z nutą bazyliową. No i ten żel pod prysznic jest jednym z moich ulubionych, no i jest, słuchajcie, śmiesznie tani. Mam też dwie rzeczy do włosów. Kupiłam sobie taką dwuminutową maskę z Only Bio. Z tej serii mam em, taką klasyczną maskę do włosów, którą trzyma się na włosach piętnaście minut. Pokazywałam Wam ją wcześniej e, w tym filmie. I mam jeszcze jeden produkt, który bardzo chciałam wypróbować. To jest serum, które ma wygładzać włosy i mają być one podatne na prostowanie, a wręcz nie kręcić się tak bardzo i wyprostować się już pod wpływem suszarki aż do pięciu myć. I jestem tego bardzo ciekawa, bo no moje włosy są kręcone i e, ja je bardzo często suszę, bardzo często prostuję. No teraz rzadziej, ale jak wiecie, mam taki aktywniejszy czas, jeśli chodzi o pracę. To faktycznie te włosy są ciągle poddawane przeze mnie torturom, także mam zamiar sobie to wypróbować i też może ten wyjazd jest fajnym momentem, żeby sobie przetestować taki kosmetyk. Ma być w ogóle bardzo gorąco. Ma być około trzydziestu do trzydziestu trzech stopni, także zabieram praktycznie same letnie ciuchy, sukienki, jakieś lniane, lekkie koszule, bo no faktycznie pogoda ma nas tam rozpieszczać. I jeśli chodzi o kosmetyki, to już jest wszystko. To był taki, to były takie małe zakupy, żeby kupić dosłownie to, co jest mi najbardziej potrzebne i uzupełnić jakieś tam braki, które miałam w kosmetykach. I znalazłam jeszcze jedno cudo. To jest chyba ta sama seria, co te pojemniczki podróżne. To są, słuchajcie, zatyczki do Stanleya.
Ja mam kubek Stanley, no i właśnie stwierdziłam, że no jest to takie urocze, no to wiecie, to jest rzecz totalnie niepotrzebna, no ale jaka słodka. I e, stwierdziłam, że mm, kupię, co prawda trzy, mm, prawdopodobnie mi się nie przydadzą, ale podzielę się może z Piotrka bratanicami, bo wydaje mi się, że chyba też mają te kubki, także e, dziewczyny, jak się zobaczymy, to dostaniecie po kwiatku. Lecę się pakować. Jeszcze dzisiaj um, robiłam taki, wiecie, totalny deep cleaning. Lubię tak przed wyjazdem, po powrocie, maseczki, te sprawy. Jeszcze muszę um, umyć e, moje włosy. Użyłam sobie samoopalacza. Możecie widzieć, że mm, no, skóra jest w fajnym kolorze, nie jest taka blada. Muszę ten samoopalacz jeszcze zmyć, bo powinno się go trzymać trzy godziny, a ja mam już go na sobie chyba pięć. Myślę, że będę mogła spokojnie założyć sukienkę, a moje nogi nie będą przeraźliwie blade. Także lecę się pakować i odezwę się do Was tutaj jeszcze. Dla tych z Was, którym brakowało Szafira, bo tutaj nie wiem, czy Szafir, wiesz, była petycja, żeby było Cię więcej na vlogach. Daję znać, czy piesek ma się dobrze. Przysyła Wam mokre buziaczki. No co? Wkurza Cię? Jak zaburzam Twoją prywatność? Ale ludzie chcą wiedzieć, co u Ciebie. Nie wstydź się. Nie wstydź się. Ej, to nie jest do gryzienia. Odzywam się tu jeszcze do Was na chwilę. Mówię po cichu, bo Piotrek już śpi, a jutro rano odwozi nas na lotnisko do Berlina, także niech się wyśpi, bo będzie z Poznania jechał w dwie strony. Eee, wybaczcie mi mój wygląd, ale już jestem na maksa zmęczona. <laughs> Przyszłam jeszcze do kuchni, żeby sobie tutaj podłączyć tablet, zegarek, słuchawki i żeby też o tym nie zapomnieć, dlatego w kuchni to zostawiam, bo będę miała to na widoku. Ale chciałam wam powiedzieć o czymś, co jest moim guilty pleasure ostatnio. Takim moim, e, taką moją cowieczorną przyjemnością i praktycznie oglądam to Jak serial i już Wam pokazuję, o co chodzi. Namiętnie oglądam ostatnio proces P. Diddy'ego. Ta dziewczyna na TikToku, tutaj macie jej nazwę, tak genialnie y, o tym opowiada i robi codziennie wieczorem y, streszczenie tego, co działo się na sali sądowej danego dnia, bo y, ten proces nie jest transmitowany na żywo. I powiem Wam, że no tam jest grubo. Polecam Wam e, posłuchać, jeśli interesują Was takie rzeczy. Ja się wkręciłam na maksa. Jeśli nie wiecie, o co tam w tym procesie chodzi, to jakby głównym oskarżonym jest P. Diddy, jeden z bardziej znanych amerykańskich raperów. Jego mm, oskarża jego była dziewczyna Cassie. I jakby głównym zarzutem, który ona kieruje w jego stronę, jest handel ludźmi. I przez ten handel ludźmi w tej sprawie rozumie się to, że była ona przewożona ze Stanów, ze stanu do stanu w celu wykorzystywania seksualnego. Także no, temat jest naprawdę poważny i powiem Wam, że jestem mega ciekawa, czy koleś pójdzie siedzieć, no bo myślę, że mają za co go mm, wsadzić. No zobaczymy, jak ta sprawa się potoczy, bo z tego, co mm, czytałam, to ten proces ma się zakończyć w przyszłym tygodniu. Ja jeszcze dopakowałam sobie em, najważniejsze rzeczy do mojej torebki, taką małą kosmetyczkę z jakimiś tam drobiazgami, portfel, mniejszą torebkę, którą będę sobie nosić prawdopodobnie, jak będziemy zwiedzać, wszystkie bilety wydrukowane na w razie czego, okulary, okulary przeciwsłoneczne i sweter, gdyby zrobiło mi się w samolocie chłodno. Ja uciekam już pod prysznic, jestem spakowana, praktycznie wszystko już mam uszykowane. Lecę pod prysznic, będę sobie jeszcze w międzyczasie słuchać tego procesu, co tam się dzisiaj wydarzyło. Chciałabym jeszcze zmontować dla Was tego vloga, żebyście na jutro rano mieli go na kanale. Za dużo snu już mi pewnie dzisiaj <laughs> nie zostanie, ale myślę, że będę mogła sobie po drodze przyciąć troszeczkę komara w samochodzie. Myślę, że widzimy się we wtorek i chciałabym wtedy wrzucić Wam vloga z wyjazdu. Buziaczki i do następnego.